Witam serdecznie, kochani widzowie, a w dzisiejszym odcinku opowiem wam bajkę, która zaczyna się... Był sobie diamentowy żeton. No powiem wam tak, w pierwszej fazie widziałem już chyba dosłownie wszystko, nie? I powiem wam tak, że no miałem czutkę, żeby nie wrzucać tak jak każdy FaZe Clan i Legacy na trzy zero, tylko no właśnie, ja poszedłem za Gamer Legion i za Bait i <laughs> niestety oba te typy były nietrafione. Trzy zero oczywiście zrobiło Matey i zrobiło FlyQuest. Generalnie myślałem, czy nie wrzucić czasem tego Matey zamiast tego Gamer Legion, ale kurczę, no nie wiem, no nie wziąłem pod uwagę totalnie tego Matey, zdecydowałem się, że w ogóle ich nie wrzucę, że awansują dalej i no te moje typy takie no, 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 no trzy na pięć bym powiedział, stary, tak naprawdę, nawet w sumie trzy na dziesięć, bo oczywiście dziesięć możliwych punktów mogliśmy zyskać, no ale no, no co ja mam powiedzieć, stary, no jestem pogodzony już z tym, że kolejny rok, kolejny major, no niestety będę musiał się obejść tym diamentowym żetonem, ale myślę, że tak naprawdę no osoby, które trafiły tą pierwszą fazę, no to jeśli psychopaci są, ale generalnie, no jak tak sobie myślałem, jakbym faktycznie wrzucił to Mighty na trzy zero zamiast tego Gamer Legion, bo myślałem nad tym, brałem ten pick pod uwagę, ale finalnie ich odpuściłem, no to tak, no Mighty by siadło, FlyQuest totalnie nie myślałem o tym, żeby na trzy zero ich dawać, bardziej się spodziewałem, że odpadną w ogóle z tego Majora, jeżeli przejdą dalej, no ale tak, no Mighty to już byłby jeden punkt, tak, no tutaj FaZe Clan trafiłem, Parivision trafiłem, N I P tak samo, no totalnie się przestrzeliłem z Lynn Vision, które zrobiło zero trzy, no to był jakby typ, którego totalnie się nie spodziewałem, że może się wydarzyć, że Lynn Vision zrobi zero trzy, Legacy, no kurczę, jakbym wrzucił ich na to trzy zero, jakbym wrzucił Legacy i powiedzmy właśnie Matey, no to miałbym jeden punkt i <laughs> miałbym jeszcze jednego wolnego slota, tak, bo Legacy wtedy oczywiście by nie wyszło, tylko no, całkowicie odpadli z turnieju, tak, więc pewnie wrzuciłbym jakieś, no nie wiem, no coś bym pewnie wrzucił, ale no właśnie, zero trzy, no tragedia tak samo, no stary Hans, gdzie no myślę tak naprawdę no dziewięćdziesiąt dziewięć procent graczy C S A miało Hansów i tak samo Red Canids na zero trzy, a oni w ogóle prawie wyrzucili FaZe Clan z tego turnieju, ale oczywiście, no tak jak powiedziałem, Brazoli się nie daje na zero trzy i Red Canids właśnie wygrało z Gamer Legion swój drugi bodajże mecz, więc no tak to wygląda. Fluxo tak samo wygrało pierwszy mecz, też brałem pod uwagę, żeby Fluxo na zero trzy dać, no oni, no oni też prawie, że tak powiem, się zakwalifikowali dalej. Z bilansem dwa trzy odpadli z Majora, przegrywając właśnie ostatni mecz na FaZe Clan, gdzie też urywali im jedną mapę. No ale pamiętacie, co mówiłem na poprzednim pick'emie, że kminiłem właśnie, czy nie wrzucić Rare Atom na zero trzy. I kurczę, jakbym wrzucił Rare Atom, to wrzuciłbym ich zapewne zamiast N R G. N R G to też w ogóle jest fenomen tej fazy, bo grając z trenerem otarli się o przejście do następnej fazy, przegrywając właśnie ostatni mecz zero dwa z Imperial. Warto też podkreślić, że N R G w ogóle miało bilans dwa zero i z dwa zero zrobiło dwa trzy. Grali z Matey o wyjście z bilansem trzy zero, no i niestety tutaj polegli. Tutaj tak samo przegrali potem z Fnatic, zrobiło się już dwa dwa, no i ostatni mecz dostali na dziurę od Imperial Żegnając się oczywiście z Majorem, ale co napsuli pick'emów to ich. No i generalnie tak jak mówiłem, to Rare Atom też brałem pod uwagę, żeby wrzucić ich na zero trzy zamiast właśnie tego N R G, ale stwierdziłem nie, no skoro N R G gra z trenerem, no to wrzucam ich na zero trzy, a tu <laughs> prawie zrobili trzy zero, ale ostatecznie też odpadli, przynajmniej tyle. Więc no jeżeli tutaj zagrałbym trochę inaczej, no to miałbym tutaj oczywiście jeden punkt za Matey, drugi punkt za Rare Atom, no i tutaj tak naprawdę był wtedy potencjał, żeby te pięć punktów zrobić, no ale no co zrobić, no już nic na to nie poradzę. Patrząc w sumie po tym, jak większość ludzi typowało tą pierwszą fazę, a szczególnie wyniki trzy zero i zero trzy, no to większość osób wrzucało na trzy zero FaZe Clan i Legacy, a na zero trzy The Hans i Red Canids, więc w sumie tutaj miałem czutkę, że ani FaZe Clan nie zrobi trzy zero, ani Legacy, ani że Red Canids nie zrobi zero trzy, ale no niestety The Hans <laughs> zaufałem, że zrobią zero trzy, no i no niestety skończyło się na wyniku jeden trzy. Także no co, trzy punkty z tej fazy, generalnie klask klask dla mnie, możecie się pochwalić, czy udało wam się trafić tą pierwszą fazę, bo mówię, jeżeli ktoś trafił tą pierwszą fazę, to naprawdę nie wiem, jak odklejone musiały być te pick'emy. Z moich znajomych, z tego co widzę, tylko jednej osobie <laughs> udało się trafić tą pierwszą fazę, więc no... no było chyba trochę ciężko. No ale przechodząc od razu do fazy drugiej, mamy tutaj jeszcze większy random, mam wrażenie, niż w tej fazie pierwszej. Warto oczywiście cały czas zaznaczyć, że te pierwsze mecze to są B O jeden, więc może się tu wydarzyć absolutnie wszystko, ale myślę, że jakbym kliknął coś takiego, to myślę, że szansa na to, że trafiłbym te pięć punktów, byłaby podobna do tego, jakbym ja miał swoje tutaj wszystkie typy analizować i po kolei tutaj każdą drużynę brać pod lupę, ale myślę, że coś takiego no, nie jest to chyba jakoś bardzo odrealnione od rzeczywistości. Ja tutaj w tym pick'emie zdecyduję się chyba tylko na jedną korektę. Teraz jest idealnie i coś takiego w sumie <laughs> równie dobrze mógłbym zatwierdzić, ale no jeszcze sobie porozkminiajmy tutaj trochę, <laughs> jak ten random został tutaj wylosowany. Generalnie z tego co patrzyłem, no to dużo osób typuje Navi na trzy zero i Aurorę, ale kurczę, no to Parivision w sumie też nie jest jakimś mega głupim pikiem, bo no Aurora, <laughs> no ja już tutaj niejednokrotnie się przejechałem na tym, że no lubią sobie przytrollować trochę, więc oto trzy zero może być ciężko. Zobaczmy w ogóle, jakie tutaj drużyny zostały skipnięte przez ten nasz system tasowania. No, mam między innymi FlyQuest, Passion Way, Tyloo, trzy D Max, N I P i Imperial. Generalnie jak patrzyłem sobie, jak drabinka może wyglądać, no to kurczę, FaZe Clan i Liquid, no jak sobie symulowałem te mecze, <laughs> mogą się spotkać w meczu o zero trzy. No zacznijmy od tego, że to co FaZe Clan pokazał w tej pierwszej fazie, no jakby, nie wiem, no FaZe Clan nie umie po prostu normalnie awansować do następnej fazy, tylko zawsze muszą coś i zrobić jakiś bilans zero dwa i potem z tego bilansu zero dwa wracać na trzy dwa. No ale generalnie temu Liquid tak samo nie ufam, więc kurczę, no myślę, że to jest bardzo prawdopodobne, <laughs> że któraś z tych dwóch drużyn może zero trzy zrobić, ale no jak tak myślałem, no to myślałem, czy nie wrzucić Tylu na zero trzy albo jakiegoś Imperial, no ale no Imperial, no to jednak Brazole, a ja mówię, że o, Brazoli nigdy na zero trzy. Ale szczerze, kurczę, nie widzę tutaj dobrych pików na to zero trzy. Mówię, no to może być naprawdę totalny random. Możemy generalnie zrobić sobie w następnym <laughs> filmie porównanie, ile ten pierwotny pick'em, który został wylosowany, zrobiłby punktów, a ile finalnie zrobię ja. Myślę, że to fajne porównanie może być, biorąc pod uwagę, jak bardzo te fazy są randomowe. Ale jak sobie patrzę na te drużyny, no to zrobiłbym tutaj jeszcze parę korekt i na przykład MIBR wrzucił tutaj na zero trzy kosztem Liquid. Myślałem też nad Imperial, no ale kurczę, no nie wiem, jednak coś bardziej chyba przekonuje mnie, żeby MIBR na zero trzy wrzucić. I potem, no mamy jeszcze tu, aha, bo to się zesłapowało i Liquid do awansu jest, okej. Ja uważam, że Liquid nie awansuje dalej i wrzuciłbym tutaj trzy D Max zamiast tego Liquid. Kurczę, to Fnatic też tak, no nie wiem, tak ciężki jest ten pick'em, że naprawdę, jeżeli ktoś tu będzie miał diament, no to naprawdę chapeau bas, stary. Ja generalnie w tym roku chyba będę się cieszył, jak złoto chociaż uda mi się zdobyć, bo na Majorze w Austin, no niestety ta sztuka mi się nie udała. Strasznie jestem sceptycznie nastawiony do tego Fnatic i powiem wam, że chyba, no jednak jeżeli drużyna robi wynik trzy zero w tej pierwszej fazie, no to myślę, że w tej drugiej też mogą powalczyć. I FlyQuest myślę, że tutaj kosztem Fnatic sobie wrzucę. No i powiem wam tak, no już jakoś ten pick'em wygląda. Matey, no też drużyna, która zrobiła bilans trzy zero w tej pierwszej fazie, ale Bait tak samo też, kurczę, no nie ufam, Jezu, ciężki jest ten pick'em, powiem wam tak, no tutaj tak naprawdę każda drużyna <laughs> może wygrać z każdą i każda może awansować dalej. Wiecie co? Myślę, że im bardziej myślę, to tym bardziej nie jestem pewien tego pick'emu, więc po prostu zatwierdzę te typy. MIBR i FaZe zero trzy, do tego Navi i Parivision na trzy zero i do awansu FlyQuest, a Astralis tu też jest? Dobra, nie myślmy już po prostu nad tym pick'emem. Tak się prezentuje mój finalny pick'em. Chyba nie będę tu już nic zmieniał, bo mówię, im bardziej myślę nad tym pick'emem, to tym bardziej nie jestem go pewien, więc po prostu zostawię jak jest. Przypominam, że mecze zaczynają się jutro już, czyli dwudziestego dziewiątego listopada, więc czasu, żeby te typy zatwierdzić, jest niewiele. Jeden dzień przerwy tylko, tak naprawdę, i startujemy już z fazą drugą. Czy pójdzie nam lepiej niż na tej pierwszej? <laughs> Kurwa, nie sądzę.